Druga runda Wielkopolskiego Wieloboju Atletycznego była historyczna. Po raz kolejny spotkaliśmy się tutaj z młodymi wieloboistami, którzy współzawodniczą zarówno w konkurencjach sprawności fizycznej, jak i umiejętnościach technicznych w podnoszeniu ciężarów. Chwila ta była historyczna, bo po raz pierwszy zawody odbyły się na obiektach Akademii Wychowania Fizycznego w Poznaniu.
Celem tak naprawdę tych zawodów było promowanie wieloboju atletycznego, promowanie sportu. Było to organizowane przy współpracy z Instytutem Sportu i Nauki. Jestem również bardzo zadowolony, że powstała taka specjalizacja i możemy uczestniczyć również w takich zawodach na takim poziomie. I mam nadzieję, że w przyszłości będę mógł wystąpić na takich zawodach jako trener po ukończeniu Akademii Wychowania Fizycznego.